Kolejne kilometry dróg nabiorą nowego wyglądu. Dobiegają końca prace na drodze w Tłubicach, gdzie na ponad 1,5-kilometrowym odcinku położono nowy asfalt.
Ten odcinek był w bardzo fatalnym stanie. Nie chcieliśmy doprowadzić do tego, żeby ta droga nam się zupełnie rozpadła, bo niestety, ale tak już niebawem by pewnie nastąpiło. Dlatego w momencie, kiedy pozyskaliśmy środki finansowe, już wiedzieliśmy wtedy, że zaplanujemy tą drogę do odbudowy. To jest odcinek około 1532 metrów. Został odbudowany, została położona nowa nawierzchnia. Wykonane zostaną jeszcze pobocza, których na dzień dzisiejszy nie ma. To i będzie służyła tutaj miejscowym rolnikom, społeczeństwu i nie tylko przez wiele, wiele następnych lat. Ta droga łączy dwie gminy, gminę Bielsk z gminą Gozdowo, dlatego tutaj nie tylko mówimy o użytkownikach tej drogi z gminy Bielsk, ale również i z gminy Gozdowo.
Na to zadanie gmina otrzymała wsparcie finansowe z budżetu samorządu Mazowsza. Prace kosztowały ponad 640 tysięcy złotych. Wkrótce rozpoczną się prace na kolejnych drogach na terenie gminy. Rozstrzygnięto kolejne przetargi.
Między innymi jest tam droga, która łączy drogę numer 60 z drogą powiatową Łutowo-Giżyno. Bardzo ważna droga. Myśmy zaczęli rozmawiać na temat tej drogi w 2018 roku. Niektórzy już tracili nadzieję, że tej drogi już nie pobudujemy. Dzisiaj jestem już po przetargu, po otwartym przetargu i doskonale wiem, że w roku bieżącym mieszkańcy będą korzystali już z tej nowo wybudowanej drogi, a to jest odcinek prawie 2300 metrów bieżących, czyli będzie ładny odcinek pobudowany.
Na remonty kolejnych dróg gmina otrzymała z programu Polski Ład ponad 7 milionów złotych. Za te środki jeszcze w tym roku wyremontowane zostaną drogi w kolejnych częściach gminy. Droga S10 budzi coraz więcej emocji, bo wszystko wskazuje na to, że jej budowa jest coraz bliżej. Zakończyły się spotkania informacyjne dotyczące budowy 120 km Nowej drogi, trasy szybkiego ruchu. Takie spotkanie odbyło się także w Bielsku. Tu rozmawiano o proponowanych wariantach przebiegu trasy na terenie powiatu płockiego przez teren trzech gmin: Starej Białej, Bielsk oraz Radzanowo. S10 to obecnie trzy warianty, nad którymi trwają dyskusje. W planach jest nowy ślad drogi krajowej 60, który S10 połączy z Płockiem.
Ten nowy ślad wynika z tego, że nie ma możliwości rozbudowy w pewnych fragmentach, oczywiście w samym centrum miasta, chociażby przy bliskiej lokalizacji i sąsiedztwie cmentarza, jak również linii kolejowej po stronie prawej i to jest największy, największy problem. Natomiast zaproponowaliśmy również nowy ślad przyszłej drogi krajowej DK60, który przybliży nas do tego, aby w pełni funkcjonalnie drogami, jezdnią, dwoma jezdniami można było wjechać do przyszłej drogi ekspresowej S10. Natomiast proszę mieć na uwadze, że my jako Generalna Dyrekcja, jako Skarb Państwa będziemy budować tą całą infrastrukturę do granic administracyjnych miasta.
Nowa 60 to inwestycja, na którą liczą m.in. mieszkańcy gminy Bielsk.
Upatruję w budowie tej trasy S10 budowy obwodnicy trasy numer 60, na co czekamy już od dziesiątek lat i tak mieszkańcy Bielska są bardzo cierpliwi, że nie blokują 60, bo być może Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad szybciej by się przyjrzała temu problemowi. Będziemy się spotykali, będziemy rozmawiali o najlepszym wariancie dla gminy Bielsk i przekażemy takie informacje do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Bydgoszczy.
Docelowo trasa S10 przebiegać będzie przez wiele gmin, miejscowości. Włodarze poszczególnych deklarują współpracę, by znaleźć rozwiązanie, które znajdzie aprobatę wśród zainteresowanych osób. Informacje dotyczące tej inwestycji można uzyskać w gminie. Dokładne przebiegi poszczególnych wariantów znajdziecie na stronie cz2.s10a1-oaw.pl. Już po raz 10. odbył się Międzywojewódzki Przegląd Chórów Senioralnych. To coroczne święto muzyki zgromadziło wielu utalentowanych wokalistów.
Naszym celem jest integracja środowisk senioralnych, dobra zabawa i przede wszystkim zaprezentowanie swoich umiejętności. A co jest najważniejsze w tym wszystkim, nie oceniamy. Jest to przegląd i każdy prezentuje na scenie to, co potrafi, tak jak potrafi, a my oczywiście nie dajemy żadnych ocen i to jest najważniejsze. I bardzo się cieszę, że wszyscy do nas przyjeżdżają i w bardzo miłej i sympatycznej atmosferze spędzają z nami sobotnie popołudnie.
Przegląd od lat to przede wszystkim dobra zabawa. Cieszę się, że wszyscy polubili Bielsk i dobrze się u nas czują, mówi wójt gminy Bielsk.
Impreza, która już na stałe weszła do kalendarza imprez na terenie naszej gminy. Nawet okres pandemii nie był w stanie przerwać tych występów chórów senioralnych.
I z tego się bardzo cieszymy. Z opinii wszystkich chórów, które przyjeżdżają do nas, wynika jednoznacznie, że tu jest taka dobra atmosfera, dobry klimat i będą do nas przyjeżdżały, z czego się bardzo cieszymy.
W tym roku na scenie zaprezentowało się w sumie kilkuset artystów, czyli 15 zespołów oraz recytatorów.
Jest to już 10. jubileuszowy przegląd, także widzimy, jak do gminy Bielsk zespoły i sympatycy tego typu muzyki ściągają do naszej gminy. W każdym wieku, każde grupy społeczne, stowarzyszenia wspieramy seniorów jak najbardziej, bardzo aktywizują się, pogodę mają zamówioną dzisiaj, także życzymy im świetnej zabawy.
Różnorodny repertuar oraz umiejętności wokalne i ekspresja sceniczna sprawiły, że seniorzy podbili serca publiczności.
Ja chciałbym podkreślić, że tak naprawdę seniorzy to jest jedna z najbardziej aktywnych grup społecznych i wiekowych na terenie powiatu płockiego i właśnie ta impreza, kolejny już międzywojewódzki przegląd chóralny, jest jedną z najważniejszych imprez senioralnych na ziemi płockiej, dlatego to cieszy, ponieważ przyjeżdżają tu artyści zarówno z powiatu płockiego, ale właśnie też i spoza ziemi płockiej. To pokazuje, że jesteśmy otwarci, to pokazuje, że tu jest świetny klimat do tego, aby integrować seniorów, dlatego naprawdę cieszę się, że na terenie gminy Bielsk, która w mojej ocenie jest jedną z najprężniej funkcjonujących, jeżeli chodzi o samorządy gminne na terenie powiatu płockiego, tak ważna senioralna impreza odbywa się po raz kolejny.
Organizatorem przeglądu był wójt gminy Bielsk Józef Jerzy Roskosz oraz Gminny Ośrodek Kultury w Bielsku. Honorowy patronat nad przeglądem objął starosta płocki Sylwester Ziemkiewicz. Partnerem wydarzenia był samorząd województwa mazowieckiego.